Hejka, ogólnie nie wiem, czy robiliście kiedykolwiek albo jedliście, próbowaliście kogiel mogiel, jak nie, to ja nie wiem, czy w ogóle kogiel mogiel jeszcze ktoś robi. Ale ja dzisiaj sobie zrobię i jak ktoś nie wie, jak się robi, to może zobaczyć. Więc na początku oddzielamy białko od żółtka. Białko nam nie będzie potrzebne, więc ja sobie biorę do takiej szklaneczki, no a żółtko już będzie. Będzie nam potrzebny też mikser, nie wyjęłam go, ale za chwilę go wyjmę, więc zacznę oddzielać jajka. Ja nie, nie cierpię oddzielać jajek. Dobra. Oddzielam. Dobra, jedno jest. Chyba następnych nie będę nagrywać, bo mi trochę długo z tym zejdzie. O! O Jezu, jakie to ciężkie jest. Dobra. Dobra, oj. Nie. Dobra, już będzie trochę białka. Ogólnie tego nie będę nagrywać, bo mi długo zejdzie. Chyba będzie part dwa. Ogólnie sobie wzięłam już jajka i żółtka też. Posprzątać by się przydało, ale to na końcu. I teraz będziemy miksować. Dodajemy sobie cukru, którego znowu ja nie wzięłam. Ogólnie polecam cukier wanilinowy. To nie jest waniliowy, tylko wanilinowy. No ale ja akurat nie mam, nie mogłam znaleźć, więc mam zwykły cukier. I wsypujemy tak, żeby nie było za mało, bo potem będzie niedobry. Więc tak, tak nie za mało, nie za dużo też, bo zawsze można przesłodzić. Dobra, gdzieś tyle. Okej, mam nadzieję, że nie za słodkie. I teraz blendujemy. Ogólnie muszę zmienić stanowisko, bo tutaj no nie podepnę. Chyba że podepnę. Nie wiem, czy podepnę do gniazdka, więc chyba sobie zmienię stanowisko. Mam podłączony blender, zmieniłam stanowisko i teraz będziemy blendować. Ogólnie polecam przed naszym zajadaniem, zajadaniem jeszcze jak mamy blender spróbować, czy nie jest to za, no, za bardzo słodkie albo y, nie jest bardzo słodkie, no to polecam sobie tam dosypać tego cukru i wyblendować jeszcze raz.